Ogrzewanie rynien i rur spustowych kamienicy czteropiętrowej, zasilanie z administracyjnego źródła na parterze kamienicy, cztery przepusty stropowe zabezpieczone przed uszkodzeniami mechanicznymi przewodu zasilającego, prefabrykacja, docinanie przewodu samoregulującego na miejscu budowy, przepust dachowy dla przewodów samoregulujących i automatyki, przewody samoregulujące w rynnie, specjalne akcesoria w tym przypadku dedykowane do rynien metalowych, ochrona przed uszkodzeniami mechanicznymi przewodu samoregulującego, rozdzielnia zainstalowana na pół, na ostatnim półpiętrze, niezawodny sterownik E M D R dziesięć Reichem, pięć lat gwarancji, polecam z doświadczenia, pozdrawiam i zapraszamy.